Dzisiaj obejrzałem sobie Thor Ragnarok i powiem wam, że ujęła mnie taka scena, kiedy Thor już wiedział, mówił, nie jestem w stanie zwyciężyć, i spotkał swojego ojca Odyna i mówi: ojcze, przegrałem, Hela jest zbyt potężna, nie jestem w stanie wygrać, tak? I wtedy nie jestem w stanie ocalić Asgard. Wtedy ojciec mu powiedział: Thor, Asgard to nie miejsce, to ludzie, ich ocal. I my czasami tak mamy, że wiele rzeczy w naszym życiu zaprzepaszczamy. Wydaje nam się, że przegrywamy jakieś relacje, że przegrywamy tak naprawdę coś, co było dla nas ważne. Jeżeli jest to w twoim sercu, to to żyje. I Bóg chce ci dzisiaj też zostawić nadzieję, że jeżeli coś ci się nie udaje, jeżeli ciągle wracasz, ciągle ponosisz porażkę, to jeżeli to żyje w twoim sercu, to możesz wrócić i On pomoże ci wygrać. Zatem pamiętaj, Asgard to nie miejsce, ale to lud, który żyje. Jeżeli chcesz wrócić do dobrego i wydaje ci, że, wydaje ci się, że odniosłeś porażkę, to wróć do swojego serca. To wróć do swojego serca i poszukaj tamtego dobra, które wydaje ci się, że utraciłeś. Jeżeli ono tam jest, to ono żyje. Dobrej nocy, trzymajcie się.